Cześć, cześć drodzy widzowie. Witam w kolejnym odcinku ze SpongeBob The Cosmic Shake. Więc jesteśmy na Halloweenowym kamiennym dnie. Więc
Ku pamięci Karla. Nie odszedł, lecz został zapomniany.
co? Dobra, idziemy tam. Bo tam ja widzę, że jest jakiś haczyk.
Wystarczy odrobina.
On się daleko, wysoko ciągnie. Hop. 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 I wielka bańka. Tak samo było we poprzedniej jakby części SpongeBoba, czyli Bitwa o Bikini Dolne. Też było tak, że autobus przyjechał, a potem już poleciał sobie gdzieś, poszedł. Bo ja wiem, do czego to jest, bo chyba w następnym świecie nauczymy się takie coś jak łup w ziemię.
Wystarczy odrobina.
Hop, to sobie uderzmy. A to się tu zawala. O. Kolejny stwór, potwór. Galaretki.
Chowaj się, SpongeBob.
Taj. O, ja muszę się chować, naprawdę. Nie zauważył stwór, potwór. I on się tu nie patrzy. No, obróć się. O ja. To muszę uciekać. Z drugiej strony to zrobię.
I wejdę na górę. Po tych tutaj tramwajach. Ale chyba się wróciłem. A, nie można na tym stanąć.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryku.
Więc idziemy dalej. O jacie! Muszę uciekać od tego.
A, co to było?
Straszny szlam. To strach.
Straszny szlam?
Może spróbujmy się schować w tych krzakach.
Stram? A, dobra, rozumiem, że straszny to S
Albo może chodźmy do domu.
Au!
na początku. Unikanie strasznej galaretki. A że trójkątem wchodzę? O, cyk. A trójkątem wychodzę.
Z bliska jest tylko średnio przerażająca. <laughs>
Pamiętaj, SpongeBob, udawaj, że straszne znaczy to samo, co zabawne i baw się z nimi w chowanego.
Świetny pomysł. I wygramy, bo one nawet nie szukają.
Raz czerwone, raz żółte. O jacie. Teraz dwa mnie zauważyły. A zawsze kiedy z tego wychodzę, to jakby lekkie ścinki są.
Spotkaj
Hop.
Ciekawe, czy
Spotkamy spota i kwadratem jakby
spotkamy tu spota.
ich, ups. Spot? Gdzie spot? Gdzie spot? Gdzie spot? Gdzie spot?
<laughs> Od razu lepiej.
Gdzie spot? Hop.
O, co za potwór mógł porzucić tak batonika? Niedojedzonego, samego, bez papierka.
Musimy znaleźć Gacusia, zanim podzieli los tego batonika.
Może pomożemy temu batonikowi znaleźć bezpieczne miejsce. Niestety, zostawiłem swoją torbę na batoniki w torbie na torbę na batoniki. Chyba wobec tego muszę go włożyć do buzi.
Zaczekaj chwilę. Coś w tym szlamie wygląda bardzo znajomo. Wapń z lekką nutką białka i mnóstwem miłości. To nie jest szlam, to śluz. Śluz Gacusia.
To mnóstwo śluzu jak na takiego małego ślimaczka.
Pewnie jest przerażony. Musimy go znaleźć.
No pewnie.
Musimy tylko trzymać się tej ścieżki śluzu, wiodącej przez mroczne, straszne, przerażające miasto.
O jest. Muszę uciekać. Bo on mnie może nie widzieć. Dobra, teraz jest spokojnie, ale znowu to samo, że mi dwa portki zostały. No obróć się. Bum! No nie mogę! No to mi się nie udało.
Ciekawe, czy spotkamy tu Spota.
No właśnie. Coś tu mówisz o spocie. A ja go tu ciągle szukam. O, nie patrz, patrz. O kurczę.
Słodka i lepka.
A da się tak przejść. O ja. Lepiej wcisnę ten guzik.
To miasto przyprawia mnie o gęsią skórkę.
Mam nadzieję, że poczęstują nas tą skórką. Ja chcę z cukrem pudrem.
Nie.
Myli ci się z rurką, Patryku.
Rurka? Gdzie?
A Patryk tylko o słodyczach myśli. I o jedzeniu. A to załatwiło tamte potwory. O, pani Puff.
Przepraszam, czy widziała pani?
Ale może inaczej się nazywać.
Obawiam się, że nie.
O, pani Fluff.
Jestem w trakcie prowadzenia kluczowych działań związanych z organizacją zawodów o Puchar Ślimaka. Jeśli chcesz wziąć udział w wyścigu, musisz zapłacić wpisowe w wysokości 5 batoników.
Jest tylko jeden sposób, żeby zdobyć tyle słodyczy, ile nam potrzeba.
Zabrać je dzieciom?
Nie, musimy przejść się po domach.
A, to chyba też dobry sposób.
O, tam jest coś. Jakaś moneta. Więc sobie może przejdźmy tędy. Hop. O, zapytajmy. Nic nie ma.
Nie bierz tego do siebie.
Tylko potwór. O, może tu? O. Nie. Też nikogo nie ma. Ja chcę tamtą monetę. A, jeszcze tam można. Dobrze, to tędy, to tędy. Muszę iść tam.
Słodycze, słodycze, słodycze!
O, tu chyba nie. Też.
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
No co jest? Same potwory są w domach. Och, może teraz? Nie. Znowu coś zacięło. Tam coś jest, więc chyba idziemy tam do tamtej monety. Więc idę tamtędy. Hop, kop karate.
O!
I wyszedł. O, i tu na pewno coś będzie.
Cukierek albo psikus!
Aaaa! Słodki Neptunie! Oszalałeś, że tak biegasz? Nie wiesz, że ludzie mają fobię?
Przepraszam, nie wiedziałem, że mój kostium jest taki straszny. Czego się boisz?
Pudełek, typie, pudełek! Nigdy nie wiesz, co będzie w środku, ani co z tego wyniknie. A potem jest już za późno! A ty wyglądasz zupełnie jak jedno z nich. Jesteś taki kanciasty!
Czasami w pudełkach są dobre rzeczy. Na przykład kraboburgery.
No tak, chyba masz rację. Masz tu trochę słodyczy.
Dziękuję!
Balony? Nie wiesz, że ludzie mają fobię?
No i to jest gość na fobię. On na wszystko ma fobię. O, tam ja idę. A raczej lecę. I cyk.
Jestem bogaty!
Moneta. A to co to? Co to może być?
Nie wiem. Ale chyba jeszcze tego nie odblokowaliśmy. O, tędy sobie przejdę. I na dół.
Cukierek albo psikus?
O.
Ojej, co za widok! Jaki ładny kostium! Jak mogę wam pomóc, młodzieńcy?
Słodycze! Słodycze, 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 słodycze!
O, oczywiście, słodziutki. Proszę, masz tu batonik.
O jacie, ale ładny batonik. Bardzo ładny.
Dzięki!
O. Więc ja też dziękuję. To jest coś? Nie, nic nie ma. Oprócz chyba potworów, które zaraz chyba tu przyjdą.
Wystarczy odrobina.
Dobra. Cyk. O ja.
W tym domu są ogromne słodycze!
A, tu też nam gość da batonik.
Cukierek albo psikus.
Od 3 dni próbuję znaleźć czekoladę. Prawie nic nie zostało poza... Cóż, mógłbym wam powiedzieć, ale musicie obiecać, że podzielicie się ze mną łupem.
Zamieniam się w słuch. No, w zasadzie to w większości składam się z celulozy, ale...
Dobra. Słuchajcie, za moim domem rozbiła się dziwaczna i bardzo ciężka skała. Spadła prosto na moją czekoladową szopę. Może moglibyście ją przesunąć? Czekajcie, otworzę wam bramę.
Ale gigantyczna ta brama. Znajdź czekoladę Toma.
Patryku, popatrz! To twoja skała!
No faktycznie, to jest skała Patryka. Niesiemy skałę Patryka do domu. Więc wracamy do Toma.
Czekolada! Czekolada! Nareszcie czekolada!
Ech.
Gdyby nie Gacuś, mógłbym wrócić do domu i oglądać powtórki Syrenamena i Skorupina. Lepiej, żeby miał dobry powód, by znaleźć się w opałach.
Jest w opałach, bo bawiliśmy się magicznymi bańkami i naruszyliśmy strukturę rzeczywistości, czym doprowadziliśmy do powstania kosmicznego chaosu, który naraził na niebezpieczeństwo całe Bikini Dolne?
Czerwony i błyszczący.
Powiedziałem dobry powód.
A za co się to dostaje? Czerwony i błyszczący.
50 razy przyciski, ale uderzanie drzwi to nie są chyba przyciski. Chyba że jest jako przycisk drzwi. Znowu. O. Tu musi być.
Cukierek albo psikus?
O.
Nie rozumiem twojego akcentu.
Cukierek albo psikus.
O! Czemu od razu nie powiedziałeś? Proszę, masz batonik. A tak w ogóle to ładny kostium.
Bardzo dziękuję.
Na końcu jeszcze powinno być. <laughs> O, i tu. Jeszcze.
Jeśli chodzi o tego potwora, ma martwe oczy, czarne, oczy jak u lalki.
Jak lalki?
Wiesz, że wszyscy w mojej szkole mówią, że jestem najmądrzejszy, najzdolniejszy i najfajniejszy? Bo tak właśnie mówią.
Nic też nie ma.
Cukierek albo psikus.
Widziałeś mojego ślimaka? Malutki, uroczy słodziak o bardzo ekspresyjnych rzęsach.
Jak jest taki słodki, to pewnie porwał go potwór! Zepsuł wszystkim Halloween, kradnąc nasze słodycze! Ostatnio widziano go, gdy pełzł po torze wyścigowym. Wydaje mi się, że ten tor musi prowadzić prosto do jego legowiska. To tam pożera niewinne słodycze i zwierzątka.
Biedny Gacuś.
Patryku, musimy znaleźć więcej słodyczy, żeby dostać się na ten tor wyścigowy.
Proszę, weź jeden z moich batoników na wpisowe. Należy ci się za ten świetny kostium.
Dzięki! Tyle słodyczy nam wystarczy. Teraz możemy oddać je pani Puff.
Czy musimy?
No musimy, musimy, Patryku. A co ty się boisz? No gdzie jest ta pani Puff?
Nigdy nie widziałem takiej ryby.
Tam na górze.
Dostałem skałę!
Skałę ktoś dostał. O.
Hop.
Patrzcie na mnie!
A tu już wcisnęłam.
To znowu ty. Przyniosłeś słodycze na wpisowe?
Z orzechami.
Wyszukane. A teraz nie ruszaj się. To będzie bolało.
Zaraz, co?
To wyścig ślimaków. Musisz być ślimakiem. I to szybkim. Jazda.
O nie! O nie!
Miau, miau!
Nie. A to jest kostium? Nie. Tryb ślimaka. X, aby na górkę, ale czy to cokolwiek da? Chyba można tak po prostu nie.
Wio, pan ślimaku, wio!
Nie można, trzeba klikać X. Czyli skok.
Wystarczy odrobina.
Uja. Tu nie można skakać. Tu nic nie można robić. Jak ja mam tu wejść? Ugh. A, bo to trzeba klikać. Nie przytrzymać. Ja tak ciągle lepiej będę robić. O ja cię. To wreszcie jesteśmy na dole czy na górze? Chyba jesteśmy na dole.
O, przeżyłeś! To znaczy wygrałeś wyścig. Gratulacje. A teraz idź przeszkadzać innym dzieciom.
A co to jest dziecko, że mówi, że innym? Kulki, które się zamieniają w jedną kulkę.
Ci goście muszą półpracować.
O ja!
Kumasz?
Ej, ja nie mogę ich atakować bańką, a nie, mogę jednak. Ej, to są naprawdę mniejsze takie banieczki.
Auć!
Auć! Prawda, auć.
O, tam błyszczą się jakieś słodycze. Ciekawe, jak smakują.
Nie dotykaj tego, Patryku!
Truskawki! Moje ulubione!
Dobra, idziemy dalej.
Patryku, ty świecisz!
Kto to powiedział? Skąd znasz moje imię?
Patryku, to ja!
Myślałem, że to ja jestem Patryk.
Nie, ja jestem SpongeBob, ty jesteś Patryk.
No właśnie, kiedy się zje za dużo słodyczy, no to tak jest. Teraz tu.
O, może powinniśmy włączyć światło i się upewnić.
O ja. Dobra, idziemy tu. Ale chyba teraz znowu będzie Sandy.
SpongeBob, tu jest za ciemno! Zrób coś!
Te kable promienieją. Może czują się ładne. Ta!
Da. Lubię to odgłos SpongeBoba. Ale tu jest coś. Czuję się ładnie. Więc dobra. Idziemy tędy. O ja.
Ty to masz serce.
Ale Patryk nadal świeci coś. Dobra, wchodzimy. Hop. Hop. Nie no, Patryk tak mocno świeci. Cyk.
To się nazywa dziel i rządź.
Au.
Przynajmniej nie pluje na mnie.
O ja cię. Muszę to uderzyć i stąd jakby uciekać. To tu już jest zielone. Dobra, to ja tutaj pójdę na boka, żeby już przestali mi przeszkadzać.
Raz kozie śmierć.
No, jest takie przysłowie raz kozie śmierć. A tu trzeba zrobić wielkie łup. Czyli jakby coś podobnego do tego.
Złota łopatka! Och. Jest. O, tu jeszcze jest coś. O, dobra. Jesteśmy. Więc chodźmy. 2 na 4. 3 na 4. Dobra. Więc jeszcze gdzie? Tu się coś ciągnie.
Nie wiem, czy moje oczy są zamknięte, czy jest po prostu ciemno.
To nie jest zwykła ciemność, Patryku. To jest ciemność zaawansowana.
A co, ja miałem już jedne portki? O ja, aż odtąd. To ich nie pokonuję. Patryku, to nie jest zwykła ciemność, to jest ciemność zaawansowana. Więc jeszcze gdzie? Tu jest przycisk. Cyk. Więc tutaj sobie chodźmy.
Sandy! To znaczy...
Sandy!
A to chyba nie jest Sandy. Chyba podróżuje pod innym imieniem.
Nazywam się Candy, pisane przez C, równie twarde jak cukierki babci.
Słodycze to jest po polsku, ale po angielsku to candy.
Dzięki, że włączyliście z powrotem prąd.
Szukamy mojego ślimaka, Gacusia. Zgubił się. Prawdopodobnie porwał go potwór. Widziałaś go?
Obawiam się, że nie widziałam twojego pupila, ale ten potwór podobno ma swoje legowisko w muzeum. To niebezpieczne, ale to może być najlepszy sposób na znalezienie twojego stworzonka.
Brzmi rozsądnie. Powinniśmy zapytać tego potwora, czy widział Gacusia.
Patryku, nie sądzę, żeby potwory potrafiły mówić.
Wiecie co? Mój mały potworny teatrzyk został złożony. Moglibyście pomóc mi go z powrotem rozłożyć? Jeśli mi pomożecie, otworzę dla was ścieżkę do muzeum, żebyście mogli poszukać tego potwora i waszego przyjaciela.
Nie podoba mi się to. Ale jeśli istnieje szansa, że Gacuś jest tym potworem, to nie mamy wyboru. O, biedny Gacuś! Bierzmy się za naprawę teatrzyku.
No to się bierzmy. O, tu jest taka podpowiedź z prawej strony.
Więc tak. To idzie tu chyba? Nie. To idzie tu. To idzie tu. Chyba to tu. Nie, chyba to idzie tu. O, jest coś się zrobiło, jakiś odgłos. Dobra. A, dobra. To sobie przesuńmy. Tak, dobra. Chyba spoko, nie. To nie pasuje. Jest dobrze? Nie, nie jest. O, teraz jest dobrze. A, dobra. Ups. Różni się, czy z tyłu, czy z przodu. Dobra, tak jest dobrze. Cyk.
Dzięki, kanciasty. Teraz zabierz stąd swojego latającego kumpla, zanim przyjdzie publiczność. Radosny balonik zupełnie nie pasuje do strasznego przedstawienia.
A tu już będziemy kończyć odcinek, więc do następnego odcinka, do zobaczenia i pa pa!